W dzisiejszym odcinku. No tak, znalazłem rodzinę Paftonnów. O nie gadajcie. To oni. Moi drodzy, pewnie nie sądziliście, ale wracamy do Sons of the Forest. Może i na razie na jeden odcinek, ale chciałbym wam pokazać, co nowego w nowej aktualizacji twórcy zaproponowali. A zaproponowali naprawdę dużo fajnych rzeczy. Znajdziemy więc dzisiaj paralotnię, znajdziemy lornetkę i przede wszystkim będziemy walczyć z nowym bossem. Jestem mega podekscytowany i mam nadzieję, że ową ekscytację dzielicie. Ostatnio, moi drodzy, oczywiście były wyniki konkursu na Sons of the Forest, które omawialiśmy w filmie, w którym mówiłem o tym, że otworzyłem stronę, więc zachęcam do zapoznania się. Poza tym zrobiłem film, który omawia fabułę, wyjaśnia zakończenie i no, przedstawia moją teorię wielowymiarowości w Sons of the Forest, więc mam nadzieję, że widzieliście ten film i wam się podobał i bawiliście się przy nim dobrze. Tymczasem, no cóż, zacznijmy od zebrania paralotni, potem zajmiemy się lornetką, a na koniec zawalczymy sobie z nowym bossem. No, w każdym razie kawał drogi przed nami. Powiedzcie, jak, moi drodzy, ogółem podobała wam się seria, bo zrobiliśmy, no cóż, nie, nie lada przygodę i przeprawę i cieszę się niesamowicie, że dzieliliśmy ową przygodę, a no cóż, zaraz premiery na kanale Resident Evil cztery, wcześniej niezależny horror Anthology of Fear polski, także będzie horrorowo w tym miesiącu. Ja natomiast niesamowicie cieszę się, że ową przygodę, jaką Sons of the Forest zakończyliśmy, bo choć z reguły fabuła na ogół w większości jest gotowa, tak wiem, że będą coraz to nowsze rzeczy dodawać. Ja sobie zrobię chyba taki save jeszcze któregoś razu zaraz przed wejściem do ostatniego bunkra, żeby mieć wszystkie możliwe rzeczy, bo na razie, no cóż, to wczytałem zapis sprzed końca gry, jako że grę zakończyliśmy, także będzie trzeba trochę tam jeszcze poszperać, ale to nic. Najważniejsze, że grę mamy zakończoną i wiemy, że wszystko, co mogło być odblokowane, jest odblokowane. A gdy już zdobędziemy paralotnię, wiecie, co musimy koniecznie zrobić? Musimy udać się na szczyt góry i paralotnią zlecieć sobie na sam dół, żeby dostać się do miejsca, w którym jest lornetka. Są też oczywiście w tym update'cie nowe przepisy do budowania i tak dalej, ale jestem zdania, że jeżeli gramy solo, nie ma sensu się budować. W sensie, jeżeli macie frajdę z tego, to jak najbardziej możecie sobie budować bazę, ale wydaje mi się, że nie będzie miało to większego zastosowania, jeżeli eksplorujecie teren i zbieracie rzeczy, bo tak naprawdę wszystko, co wam jest potrzebne do tego, żeby przetrwać, zmieścicie w ekwipunku. Więc jeżeli gracie solo, jak najbardziej jestem zwolennikiem trybu życia nomady. Ponadto nie da się ukryć, że Sons of the Forest rozbudziło we mnie na nowo i wydaje mi się, że bardzo ograniczoną, ale jednak miłość do survivali jednoosobowych z tego względu, że nie da się ukryć, że wiele gier ma ten problem, że nie umieją jakby pogodzić elementu przetrwania z fabułą i wydaje mi się, że borykanie się z tym jest jak najbardziej zrozumiałe, aczkolwiek niesamowicie irytuje fakt, kiedy grając survival wiemy, że jesteśmy tak jakby oderwani od jakiejkolwiek historii, którą mógłby świat przedstawiony opowiadać, czy nawet nasza postać, a w tym wypadku, mimo że fabuły takiej per se nie ma, w sensie jest wątek fabularny, ale on nie jest, wiecie, jakiś taki szczególnie istotny i nie kieruje się nas, nie prowadzi za rączkę. Tak, to co mi się podoba Sons of the Forest to właśnie to, że mamy taką wolność i swobodę, której rezultatem jest nagradzanie eksploracji naszej właśnie poprzez dawanie nam wątków fabularnych, które rozwijają się w miarę tego, jak odkrywamy kolejne tereny i znajdujemy kolejne rzeczy, co jest niesamowicie budujące, bo nie da się ukryć, że ciężko tak naprawdę tego typu grę zbudować, oscylując wokół Mechanik przetrwania i eksploracji tylko, bo to fabuła jest jedynie nagrodą za jakby sumienną eksplorację. A tu się to udaje i to mi się podoba. I choć wiecie, animacje i tak dalej, one bardzo są archaiczne i nie ma voice actingu i tak dalej, to mimo wszystko gdzieś jednak, no, tę grę da się lubić, ale nie ukrywam, że liczyłem, że troszkę będzie bardziej kinowa, jeżeli chodzi o elementy właśnie fabularne. Tak naprawdę poza, i to jest zupełnie szczere, poza rozmową na początku w helikopterze, gdzie właśnie tam centrala mówi do nas i dialogiem między bohaterem pierwszej części i synem Timmym, którym krzyczy Get down, son. To jest cały dialog, jaki w tej grze usłyszymy. Także nie uświadczymy tego nadzwyczaj dużo, no ale mimo wszystko <laughs> chciałoby się czasem, żeby wiecie, było tych dialogów nieco więcej, ale kto wie. Tak postawili, tak zrobili, taki był ich zamysł. Jest udany, mógłby być zarąbiście lepszy, ale, ale kto wie, może kolejna gra. Jestem ciekaw, czy stawiają, wiecie, no różnica czasowa między The Forest a Sons of the Forest jest wieloletnia. Zastanawiam się, na ile duża będzie między tą a kolejną częścią wszak. Byłoby dziwnie, gdyby nie podjęli się tak naprawdę nowej części, bo wydaje mi się, że The Forest trzy jakby postawili naprawdę na większy rozmach fabularny, w sensie, wiecie, zatrudnili naprawdę aktorów, którzy by odegrali poszczególne role, no mógłby zrobić robotę i to niebywale. Naprawdę niebywale. No i tak postawili poprzeczkę wysoko, jeżeli chodzi o survival, bo zaprezentowali jakby, wiecie, swobodę twórczą, której rezultat jest taki, że mimo że tak naprawdę zrezygnowali z takich zabiegów, które wymagałyby zatrudniania wielu osób i dużej pracy, poszli w to, co znają i to, co umieją, a wyszło im to nadzwyczaj dobrze, bo prawda jest taka, że The Forest fabułą może niekoniecznie stoi, ale za to eksploracją i nagradzaniem jej już owszem i ona jest zrobiona idealnie. Sprawia frajdę niebywałą i absolutnie nie mam jej nic do zarzucenia, więc jak widzicie, kierujemy się na taki cypelek na minimapie. To powinno wam mniej więcej nakreślić, gdzie znajdziemy paralotnię i wtedy pójdziemy z drugiej strony wyspy, żeby właśnie stamtąd sfrunąć. Na zboczu klifu bowiem czyha nagroda i to nie lada nagroda bowiem. Lotnia, którą zdaje się stąd już chyba nawet widać. O tam? Tak mi się wydaje. Miejmy nadzieję. Najpewniej tak. Tylko teraz zapytacie, Kaftann, jak się tam do cholery dostać? A to z drugiej strony wam powiem. <laughs> Najpewniej. Na górkę z dolnej jej części. Czyli fruniem. Biegusiem. I nagroda czeka. I wtedy przejdziemy się w góry. Jako że zdaje się, że mamy wszystko, czego trzeba. Nawet kurtkę zimową chyba mamy na sobie. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tak. I rezultat tego będzie taki, że będziemy ustawieni, jak widzicie, w tym zacnym miejscu, w tym pięknym czasie. O tutaj jest lotnia. Dzień dobry. I dziękuję. I możemy ją odłożyć?
Pod G. Okej. Dobra, tu dodali jakieś namioty. To jest do przespania się. W porządku. Czyli lotni się nie składa do ekwipunku. Tylko tak. Okej. Dobra. To teraz musimy się przyjrzeć mapie. Albowiem, uwaga, my musimy się dostać na drugą stronę, czyli tam. Dobra. To lecimy. Uwaga. I próbujemy, wiem, że jest śnieżyca i tak dalej, gówno widać. Ale damy radę. No fajnie. Nie! Naprawdę? A co z paralotnią? Stój! Stój, jesteś teraz moją maszyną zniszczenia. No dobra, to mnie zabolało, przyznam szczerze. I tyle. No, będę szczery. Mieszane mam uczucia odnośnie tego sprzętu. Bardzo mieszane. No ale hej, ktoś musiał, nie? To, że ona w ogóle spada, to jest... To jest koszmarne. Że w chwili, gdy lądujemy, ona wypada. No dobra, trudno. Wiem, jak wygląda, wiem, jak działa. <laughs> Liczyłem, że to będzie coś na wzór sań, które mamy w ekwipunku. Wiecie, o co chodzi, nie? I wtedy byśmy rzeczywiście mieli sposobność ku temu, żeby, no cóż, jakaś taki, nie wiem, mieć taką naturalną reakcję i, i sensowne rozwiązanie sytuacji. Dobra. No to teraz w tamtym kierunku. Damy radę. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Może i niekoniecznie, ale jeżeli to oglądacie na przykład w grudniu, <laughs> co wątpię. <laughs> A, rany. Kiedyś nagrałem, nie pamiętam z czego to był odcinek, pamiętam, że nagrałem taki jeden na przykład z chociażby Stray i była jakaś data na ekranie komputera w grze. I powiedziałem widzom, wiecie co? Jak będzie ta data, wróćcie pod odcinkiem i napiszcie, będzie śmiesznie. Zdziwilibyście się, jak wiele osób wróciło na rzecz chociażby tego, żeby tego dnia napisać pod odcinkiem cześć <laughs> albo pamiętam. <laughs> To było zabawne, a takie akcje są naprawdę spoko. Więc jeżeli jakimś cudem oglądacie w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dajcie znać. Będzie wesoło. <laughs> Będzie naprawdę wesoło. A oto i wesołe kajaki, przy których znajdziemy co nieco małe. I takie małe znowuż. Bowiem zdaje się, że przy tym kajaku, którego wcześniej nie było, jest różowy. Nie, nie jest różowy, światło tak świeci. Mamy ciebie. Lornetka. Oh my god.
I tyle? No fajnie, ale małe to przy... mały ten zoom. Dobra. Ktoś musiał sprawdzić, nie? To teraz idziemy do nowego bossa, no. Zobaczyć, co on ma do zaoferowania. Wydaje mi się, że nie będziemy się patyczkować, tylko ubierzemy się w najmocniejszą zbroję. Nie złotą jeszcze, ale będziemy chrzaniać, no. Powinno być okej. Rozważałem też, jak robić generalnie ten podział odcinków i tak dalej, nowości, które będą wychodzić i wydaje mi się, że będziemy robić tak, że jeżeli coś dodadzą, to zrobimy sobie po prostu nasty, czy tam dwudziesty, czy dwudziesty któryś odcinek tego pierwszego jakby sezonu. Natomiast potem będziemy robić tak, że jeżeli już wyjdzie wersja jeden zero, przejdziemy ją sobie raz jeszcze ze wszystkimi rzeczami, które dodano na nowo. W tym końcowym update'cie, który na pewno będzie większy, zrobimy po prostu serię sezonu drugiego. Nie będziemy, wiecie, pompować dwudziesty sezon Sons of the Forest, nie? Nie, zrobimy drugi tylko i wyłącznie, kiedy już wersja będzie totalnie zakończona, to wtedy przejdziemy wersję jeden zero raz jeszcze w całości ze wszystkimi fantami, które dodano do gry, żebyśmy mieli stuprocentowy pogląd na fabułę i na to, co dodano i całe to przeżycie mieli takie, wiecie, od punktu do punktu, zacne, dopracowane i końcowe. Co myślicie o tym? Czy to jest dobre rozwiązanie? Dajcie mi znać w komentarzach, ok? Będę mega wdzięczny. Tymczasem parowujemy do bunkra. Dobra. I teraz tak. Nie wiem, ile mam baterii. Chyba niewiele, ale nie no, niby mam. Zróbmy tak. Zaszalejemy i pobiegniemy do tego bossa. Zobaczymy, jak on się miewa. Czy w ogóle będzie chciał ze mną rozmawiać. I przywitamy się z nim. Po naszemu, nie? O, i teraz jesteśmy ubrani konkretnie. No i dobra. Teraz miejmy nadzieję, że ten boss rzeczywiście da się, no, z nami, powiedzmy, zabawić. Że pozwoli nam na odrobinę szaleństwa. Tu wytłukłem wszystko w tym bunkrze, więc on powinien być wyczyszczony. Jak będzie, nie mam pojęcia. Na pierwszy rzut oka jest ok. Teraz pytanie, czy tu po drodze coś dodali, czy tylko dodali bossa? Boss ogółem jest jednym możliwe, że z przedstawicieli rodziny Kaftann. Nie mam pojęcia, czy tak jest. Zaraz po tym, jak go pokonamy, spróbujemy wyciągnąć jakiś wniosek. Kto wie, może się jeszcze okazać, że się mylę. A nawet jeżeli, to i tak jesteśmy ustawieni, bo tylko to widzę, cała droga jest bezpieczna. O ile można nazwać ją bezpieczną, zważywszy na fakt, dokąd płynę. <laughs> Ale może nie będzie tak źle, nie? Może nie będzie tak znowu źle. Dobra. Jak na razie wszystko wygląda dosyć, tak? Spokojnie, nie?
In Before dodadzą pływające potwory. To było przerażające. Jedyne, czego się obawiam, to tak naprawdę fakt, że boss będzie o tyle mocny, że sobie z nim nie poradzę, ale może damy radę. Found the Puffton Family. No tak, znalazłem rodzinę Pufftonów. O nie gadajcie. To oni. To już wiemy, co się stało, bo zastanawiałem się, zaraz wam wyjaśnię, wiecie co? Ja pierdzielę, wygląda jak Slendermeni. Ja pierdykam. Czyli to jest Barbara Puffton, a to jest Charles Puffton, tak? Ojciec. I po ojcu. No nie wierzę. No dobra. Ło, kurde! Mocno wcale nie biją. No i dobra. Czyli to jest Barbara Puffton. Matka Virginii Puffton. Mutantki, która nam pomaga. Zaniesiemy jej kawałek mamusi. <laughs> Okropne. No tak, ale to jest w każdym razie Barbara, która nie jest zachwycona tym pomysłem. A to... Dobrze myślę, że Charles? Zaraz się dowiemy, dlatego że tu przy stole, moi drodzy, widać, kto siedział. Mamy Virginię Puffton, czyli naszą bohaterkę. Barbarę Puffton, czyli jej matkę. I te kartki możemy pobierać, właśnie. Barbara Puffton. Dobra. No i Charles Puffton, tak? Edward Puffton, przepraszam. Edward. Dobra. Edward Puffton. Czyli to jest ojciec. Ja cię kręcę, ale jaja. Czyli odnalezienie rodziny Pufftonów wiąże się właśnie z bossem. Ale numer. Bo wiecie, jak robiłem analizę, to wiedzieliśmy, że na pewno przemienił się, dlatego że tu na miejscu Char- Edwarda był mutant. Siedział sobie, teraz już nie siedzi. Teraz stał się bossem, a siedział normalnie mutant, dlatego wniosek był taki dla mnie i w tym materiale teoretyzującym też to zrobiłem, że na pewno Edward Puffton się zamienił. Teraz wiemy, że jeszcze do tego no, jest całkiem gibki, nie? Natomiast Barbara, która siedziała tutaj, nie było jej. Ergo nie byłem w stanie jakby zdecydować, czy może jest jednym z mutantów na przykład leżących gdzieś indziej, nie? Czy właśnie zaginęła.
No i teraz ciekawe, bo wychodzi na to, że Kaftannowie się przemienili i staną się jednymi z bossów. Podobało mi się, moi drodzy, naprawdę mi się podobało. Ja mam z kolei nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, proszę pamiętajcie o kciuku w górę. Nie zapomnijcie o subskrypcji i dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie. A ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej i dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.